Znajdujemy się aktualnie na terenie stacji uzdatniania wody Filtry w Warszawie, na której produkujemy wodę dla mieszkańców Warszawy. Człowiek jest narażony na szkodliwy wpływ środowiska, w związku z tym od zawsze szukał sposobów i metod na kontrolę i analizę jakości środowiska, którego otacza. W czasach, kiedy metody analityczne, metody pomiarowe nie były jeszcze tak dobrze rozwinięte, nie były w ogóle rozwinięte, człowiek obserwował otaczające go środowisko i zauważył, że niektóre organizmy żywe sygnalizują w dosyć wyraźny sposób zmiany środowiska. Dzięki temu zaczął wykorzystywać te organizmy do kontroli i zmian jakości środowiska. W dawnych czasach człowiek próbował wykorzystywać konie, ryby do kontroli jakości wody. Wiemy też o wykorzystywaniu kanarków w kopalniach. Natomiast z czasem oczywiście to wszystko ewoluowało, ponieważ człowiek też miał coraz doskonalsze metody obserwacji zwierząt, więc zaczął wybierać gatunki, które dają najbardziej wiarygodny i jednoznaczny sygnał na zmianę stanu środowiska. Obecnie wykorzystujemy w biomonitoringu między innymi różne gatunki ryb, małże. Wykorzystywane są również bakterie bioluminescencyjne, czyli takie, które emitują światło. Testy toksyczności środowiska z wykorzystaniem okrzemek, dafni. To są wszystko organizmy żywe, które dają sygnał o zmianie środowiska. Mamy 5 klas czystości wody, które mówią nam o jakości fizykochemicznej i stanie ekologicznym wód. Pierwsza klasa czystości wód, stan ekologiczny bardzo dobry. Druga klasa, stan ekologiczny dobry. Trzecia, stan ekologiczny umiarkowany. Czwarta, stan ekologiczny słaby i piąta, stan ekologiczny zły. W wodociągach warszawskich do biomonitoringu wykorzystujemy różne gatunki ryb słodkowodnych i małże z gatunku skójka zaostrzona. Jeżeli chodzi o małże, pochodzą one z czystych jezior wielkopolskich. U nas w wodociągach warszawskich małże te znajdują się w specjalnym akwarium, gdzie podłączone są do sondy, która to poprzez przetwornik daje sygnał o reakcji małży na zmianę jakości wody, która przepływa przez akwarium. Sygnał ten Jest wizualizowany na monitorze komputera i poprzez obserwację wykresów, które pokazują się na ekranie komputera, widzimy, jaki jest stan aktywności małży. Małże pracują u nas w wodociągach 3 miesiące, po czym wracają do swojego środowiska naturalnego, natomiast wymieniane są na świeże osobniki. Celem takiej wymiany jest to, żeby małże, które pracują u nas, tak ogólnie rzecz ujmując, nie przyzwyczaiły się do tego środowiska pracy, tylko cały czas zachowały wysoką wrażliwość na wszelkie zanieczyszczenia, które znajdują się w tej wodzie. W akwarium mamy 8 małży, które też mogą w różny sposób reagować w różnym czasie. W związku z tym, żeby uznać informację pochodzącą od małż za sytuację alarmową, większość osobników musi zareagować w tym samym czasie gwałtownym zamknięciem muszli. Odkąd mamy małże w wodociągach warszawskich, czyli od 2009 roku, na szczęście małże nigdy nie dały nam sygnału świadczącego o zanieczyszczeniu toksycznym wody, którą ujmujemy do uzdatniania. W wodociągach warszawskich wykorzystujemy do biomonitoringu jakości wody również ryby. Są to ryby z gatunku certa, brzana, kleń. Ryby również żyją u nas w akwariach, przez które przepływa woda, którą ujmujemy. Generalna zasada bioindykatora jest taka sama w każdym przypadku, czyli polega na obserwacji zmiany zachowania organizmu i wyłapywania jakichś nietypowych zachowań, nietypowych dla określonego gatunku. Akwarium, które kontroluje jakość ujmowanej wody, mamy 10 sztuk, które pracuje, że tak powiem, jednocześnie. Mamy również akwaria hodowlane, w których hodujemy gatunki rybek, które następnie wykorzystujemy w tych akwariach bioindykacyjnych. Małża odłowiona z jeziora w pierwszym etapie musi przejść etap akomodacji, zanim zacznie u nas pracować. Pierwsza faza akomodacji polega na takim przystosowaniu się do warunków temperaturowych, w których będzie pracowała małża. To znaczy po odłowieniu ona jest umieszczana w akwarium, w którym temperatura wody jest taka sama jak temperatura wody, którą my ujmujemy. W kolejnym etapie małża przyjeżdża do nas, umieszczona jest w akwarium bioindykacyjnym i tu również w pierwszym etapie ona odczuwa tą zmianę środowiska. Drugi etap akomodacji ma już miejsce u nas w akwarium bioindykacyjnym. Małża zostaje umieszczona i zaczyna żyć w wodzie, którą my ujmujemy, i odczuwa jednak zmianę jakości tej wody. W związku z tym jej cykl życiowy, biorytm jest bardzo nieregularny, ponieważ generalnie małże w swoim cyklu życiowym mają takie systematycznie powtarzające się cykle wzmożonej aktywności i obniżonej aktywności. I w momencie, kiedy małża zaczyna u nas pracować, ona wykazuje bardzo nieregularne i dosyć często powtarzające się takie zmiany cykli, tych cykli wzmożonej i obniżonej aktywności. Pierwszy etap akomodacji, tej takiej nazwijmy akomodacji temperaturowej, trwa od tygodnia do 2 tygodni. Natomiast drugi etap, czyli już akomodacja w środowisku pracy, trwa również maksymalnie do 2 tygodni. Małże, które u nas pracują, tak jak wspomniałam wcześniej, są umieszczone w akwariach bioindykacyjnych. Te akwaria po części zapewniają im środowisko podobne do tego, w jakich żyją, czyli częściowe zaciemnienie, jakaś izolacja od warunków zewnętrznych, światła, hałasu. Dlatego też trudno małża obserwować na co dzień w pracy. Małże mieszkają na ujęciu Gruba Kaśka, które znajduje się w nurcie Wisły. Umieszczone są w akwarium, które zbudowane jest ze stali nierdzewnej. Więc siłą rzeczy nie jesteśmy w stanie na bieżąco podpatrywać w pracy małży.